Polska tradycja zna wiele sposobów na wróżenie w wieczór andrzejkowy. Najbardziej znanym jest oczywiście lanie wosku, na przykład przez klucz, i czytanie później w blasku świecy z cienia rzucanego na ścianę przez kształt, który nam się w wodzie zlanego wosku uformował. Innym sposobem było wróżenie z gałęzi wiśni. Ucinało się kawałek i wsadzało do naczynia z wodą. Jeśli przed Bożym Narodzeniem gałązka puściła liście, a może i zakwitła, można było liczyć na spotkanie miłości życia. Można też było obierać skórki, na przykład z jabłka. Kto miał najdłuższą obierkę, wygrywał w rywalizacji. Taką obierkę można też było rzucić za siebie i w jej kształcie dopatrywać się pierwszej litery imienia ukochanego czy ukochanej. Imię miłości naszego życia można było także poznać, losując kartki z zapisanymi imionami męskimi czy damskimi, albo kładąc je pod poduszkę na noc, prosząc przed zaśnięciem świętego Andrzeja o pomoc. Rano trzeba było tylko wyciągnąć którąś z kartek spod poduszki i wszystko stawało się jasne. Jeśli chcecie posłuchać więcej o magii i ezoteryce w życiu Polaków, znajdźcie rozmowę na ten temat w moim podcaście na www.ludziesąciekawi.pl. Jest tam też rozmowa o tym, co trzeba wiedzieć, zanim sięgniemy po karty Tarota. Do usłyszenia.